Cześć YouTube, z tej strony Jasioł, od zera do dunkera, odcinek 9.
Taki namiocik.
Intro mam. Od ostatniego filmu minął prawie rok, o ile się nie mylę, i chciałbym podsumować tą serię. Dziękuję w sumie wszystkim, którzy pisali w komentarzach, czy też na Instagramie i pytali, jak tam to u mnie wygląda, kiedy kolejny odcinek. Co do samych wsadów i całej serii od zera do dunkera, nie wiem, czy wystarczająco jasno to zawsze mówiłem, ale zawsze byłem koszykarzem, a cała ta seria, wsady ogólnie były dla mnie takim dodatkiem i fajną odskocznią, fajnym celem treningowym. Ludzie, którzy mnie znają, wiedzą, że nie robię rzeczy wbrew sobie, a po kilku miesiącach treningów stricte pod wyskok przestało dawać mi to fun jakikolwiek. Dużo bardziej wolałem spotkać się z chłopakami, pograć w basket niż iść na boisko i skakać. Dodatkowo była okazja, żeby zacząć ponownie trenować w klubie. Tak więc przy 4 treningach w tygodniu, meczach weekendami i jeszcze czasem do tego dochodziły w weekendy mecze w lidze amatorskiej. No nie byłem w stanie dodatkowo jeszcze trenować przy takiej intensywności pod wyskok. Wiem, że sporo z Was może być teraz zawiedzionych, aczkolwiek, no tak jak mówiłem, no jeżeli nie dawało mi to fanu, no to nie będę tutaj nikogo oszukiwał łącznie ze sobą. No, oprócz tego nazwa naszego kanału to We Get Buckets, a nie We Are Dunkers czy coś w tym rodzaju. Także możecie się spodziewać więcej koszykarskiego kontentu. I nie mówię, że to definitywny koniec ze wsadami czy z tą serią, ale na ten moment chciałbym oficjalnie zakończyć od zera do dunkera. Nie pytajcie, kiedy kolejny odcinek. Jeżeli poczuję taką zajawkę znowu, żeby wrócić do tego tematu, no to filmy będą się same pojawiać. Także podsumowując, aktualnie nie trenuję pod wyskok, nie pytajcie dalej co ze wsadami, trenuję stricte pod koszykówkę. No i tak, dziękuję za oglądanie. No i myślę, że należy Wam się taki ostatni wsad na zakończenie.
Kurwa, o tak!